W dzisiejszym odcinku będziemy oczywiście przemierzać e, oczywiście tą pewną jaskinię. No i tak, oczywiście jeszcze przed tym odcinkiem to zacząłem kopać, bo tak uznałem sobie, że jeśli faktycznie byłem w stanie e, starożytne miasto ogarnąć e, i tak dalej. No i tak właśnie zacząłem trochę już kopać, trochę zacząłem trochę też właśnie walczyć tu z mobami. E, I tu właśnie wylałem tu wiadro wodę i po prostu... O ty kurde cwaniaku, no. Właśnie muszę tu rozświetlić to porządnie, no bo będą mi respić tu masakrycznie. Ojeju, no ile można was tutaj tłuc? No, czekaj, ja będę musiał rozświetlić tutaj w ogóle, żeby powoli oczyścić tą jaskinię, bo ja będę musiał właśnie... No bo w końcu czas trzeba... Coś trzeba robić już. Czas najwyższy w końcu już coś tam ogarniać. Nie wiem. Jezu, ile tu mobów w ogóle jest? No trochę trzeba oczyścić to naprawdę i to bardzo. Nie będzie może to proste, ale trzeba to w końcu zrobić. Więc dobra, to ja będę musiał jakoś... Jakoś się bezpiecznie tu dostać, no. Cyk, dobra. Trzeba jakoś bezpiecznie zejść tam. Ale oczywiście jest oczywiście blisko mojego domu, więc no ewentualnie ja nie mam z tym problemu. Żeby to jakoś, może jakoś szybko wrócić tutaj. No i mam spory zapas pochodni, więc myślę, że na spokojnie będzie mi chyba starczyło. Mam, mam, mam taką przynajmniej nadzieję, że, że będzie mi starczyło tyle. Tak bezpiecznie, okej. Tu coś żelazo tutaj widzę chyba. Tak, tu już chyba żelazo. Złoto. No dobra, to się zobaczy po drodze, coś tam jeszcze możemy znaleźć w ogóle. Pff, no sporo tu jest tych różnych tych. Ale to ja będę musiał jakoś na spokojnie tu przejść. Tak bezpiecznie. No. Przy okazji żelazo jeszcze tu powykopię. O, nice. Cyk, dobra. Załatwione. Jeju, jaka ta jaskinia jest ogromna! Panie! Ona jest ogromna, ta jaskinia, więc ja będę musiał jakoś tu bezpiecznie zejść później. Więc bo jak na razie właśnie oczyścić tą, jakby ogólnie ten cały teren tutaj, żeby jakoś dało się później jakoś na spokojnie zejść. Cyk, dobra. Super. No dobra, coraz niżej.
Już to pora, oświetlam wszystko, co tu się da. Bardzo dobrze, dobra, no to, to widzę, że powoli wracam do formy, nie? Tutaj już widzę, że, że już tu powoli kokrzę tutaj. No nie mogę się doczekać, że po prostu, żeby to wszystko ładnie wymaksować tutaj, wszystko co się da. Ała, ale dostałem w dupsko. A jaj, który? I skąd? Oż ty kurde. Cyk! Zaraz mi się mieczek skończy, tyle będzie. Więc ja będę musiał poczyścić tutaj, no. Żeby było ich coraz mniej tutaj w tym absolutnie. O, creeper, creeper, dobra okazja, chodź, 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 chodź. I bardzo dobrze. <laughs> Hehe, wysadź swoich kolegów, jak najbardziej. Jak najbardziej na to pozwalam, creeperze. O kurde, on ma miecz. Chociaż nie miał ze mną szans. Hop, dobra, to to daje radę. <laughs> Hehe, widziałeś? Powoli wracam do formy, tak jak już wcześniej mówiłem. Oczywiście upewniałem się, czy to wszystko się nagrywa. Dzień dobry, panie Dermanie. No okej. No więcej żelaza, ale dobra, myślę, że chyba na spokojnie, kiedy już oto czyszczę wszystko, to myślę, że dopiero się zajmę z tym e, wykopaniem wszystkiego tutaj, co ja tutaj te znajdę. No widzę, że spore jest tej jaskini, więc żeby to wszystko czyścić, to to trochę roboty jest. I muszę trochę dużo pochodni wszystko użyć, żeby to wszystko ładnie rozświetlić tutaj. Ła! Dobrze, że ja mam słuchawki, bo tak dobrze, że ja dobrze słyszę. Dzień dobry, panie Dermanie. Ja to po prostu tak przechodzę sobie jeszcze. A jeszcze tutaj muszę jeszcze zejść, czyli trochę jeszcze drogi będzie. A już zużyłem już pół staka pochodni normalnie. No w sumie ponad. No tu będę musiał jakoś zejść. I cyk. No będzie też będzie moja osobista kopalnia tutaj normalnie. Bo widzę, że no dużo tego jest w ogóle, tego wszystkiego, więc...
Więc będę co zbierać. No te zbieranka to na spokojnie na streamie ewentualnie będę robił. Bo ja nie będę ewentualnie wtedy w tamtym odcinku to dopiero przynudzał, e, jak ja wykopuję wszystkie różne minerały i w ogóle. No bo widzę, no widzę, że jest tego dużo, no bardzo dużo. Ja spokojnie dam sobie wtedy radę. Hmm. Jakieś zejście mam, więc nie wiem, gdybym zszedł tędy. No nie wiem, czy to jest bezpieczniejsza droga, czy nie, ale no czemu nie? Co bardziej efektowne właśnie by było, gdyby ewentualnie miał night vision. Te potki miał. Widzenia w ciemności, ale... Ale na razie nie stać mi na takie rzeczy, bo nie mam jeszcze dalej brodawek. Dalej nie mam brodawek, więc to jest właśnie lipa z tym. Dobra, myślę, że na spokojnie jakoś zejdę. Ups. Czekaj, czekaj. Ja już porozświetlam sobie, żebyście jakby... Żeby było was już zdecydowanie mniej tutaj. Dawaj. Ha! Ale kurde, ich wybijam wszystkich. Ci widzicie, ci przestałem się już z, z nimi całkowicie certolić. No po prostu ja już po prostu cisnę, nie? No a już powoli też tutaj tryharduję normalnie. Znalazłem chyba geodę. Tak, znalazłem geodę. Czekaj, czekaj, chodź tu, chodź tu, no. No i bardzo dobrze. Czekaj, mam w sumie trochę jeszcze węgla, więc ewentualnie mogę jeszcze użyć trochę. Więc sobie to jeszcze trochę rozświetlę tam. No dobra, no to jakoś sobie poradzimy na spokojnie. Creeperki moje, wysadźcie ich. Bardzo dobrze. Da, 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 da. Bardzo dobrze, dzięki Creeper. No widzicie. Ła! Wieśniak zombie. No kurde, normalnie aż po prostu takie wykonuję manewry mijające przy takich potworach to... Aaa, kurczę, jednak widzicie, no. I cyk. Okej. Ci zostało jeszcze tam na dole. No, spływajcie, bardzo dobrze, ale czy coś tu w ogóle jest?
Na razie nic takiego nie widzę. No dobra. Mam już powoli ogarnięte, więc będę już powoli mieć ogarniał tutaj. No ja już... A, widać, że jednak się chłop tutaj porządnie przygotował już tutaj. No ale już wie już czego się powinien się tutaj spodziewać tutaj, no. Zejść tam? Zejdę. Zejdę, elo. Co my to mamy? Ja jestem taki strasznie ciekawski teraz, no. A i co, i tyle było z tej jaskini? Tylko tyle jest. Czekaj, tyle jest? To tyle się dzieje tego cave'a? No i dobra, i chyba tu się kończy moje zmaganie z tymi wszystkimi mobami. No widać, że no, już jednak się grało jednak, kurczę. No to wracaj już powoli. No to już pooczyszczone pięknie. No tu też coś tam niby może być też, ale dobra, no to wracajmy już. Także gratulujemy. Udało ci się coś tu już w końcu zrobić. Widzieliście, jak ja jestem już dobry? No. To ma się łeb. Uff, dobra, no to coś już musimy już powoli poogarniać, bo szczerze już naprawdę sporo rzeczy już naprawdę zrobiłem. No teraz tak myślę, chyba będę tęsknił chyba za tą serią, mi się wydaje, no bo jak... No bo jak już nie będę już miał tu całkowicie do roboty. A chciałem się właśnie przekonać, czy nie będzie tu właśnie starożytnego miasta, ale najwidoczniej nie ma. A szkoda, a byłoby jednak trochę roboty jeszcze. Tak, trochę zabudowałem, żeby też, też tutaj fajnie wyglądało. No i tu trochę już właśnie, no jak ktoś pamięta, oglądał ewentualnie mój e, streamy, to ewentualnie właśnie robiłem właśnie takie schody i tak dalej. No trochę jeszcze, jeszcze trochę poza odcinkiem też trochę kopałem. No i zrobiłem takie fajne zejście, żeby oczywiście, mm, chciałem właśnie też dorwać ten piasek dół, żeby to jakiś już mieć, ale no jeszcze nie udało mi się niestety, więc e, chciałem zrobić właśnie taką windę taką, z, że tak tu masz z góry na dół i tu masz z dołu na górę. Po prostu. Ale no nie udało mi się ogarnąć niestety. No więc tak właśnie teraz wygląda mój cave tutaj. W sensie, no, no ogólnie kopalnie, no co ja to o tym mówię. O! Tu był jeszcze jeden dia... Tu był jeszcze jeden diament? Jakim cudem tego nie zauważyłem? Czy ja po prostu nie miałem jeszcze kilofa żelaznego, czy jak? Wracam w takim razie po swoje rzeczy, po swój kilof żelazny oczywiście. No idź przy okazji spać, bo w sumie już noc się robi i w ogóle nie. A też te teraz myślę, czy ewentualnie będzie, będzie jeszcze niżej, więc właśnie ten, to starożytne miasto. Zobaczymy, no właśnie, kurczę, właśnie ten brak wiedzy to jest właśnie w tym najgorsze przede wszystkim. Więc zaraz wrócę po diament i, i po prostu się widzimy za chwilę.
Two thousand years later.
pięćdziesiąt cztery diamenty. No to już całkiem dużo, panie. No zresztą można właśnie dać mi znać, czy ewentualnie właśnie tak mocno się podoba ta seria, no to jak, jak tak, no to jak nic można zostawić łapkę w górę pod tym filmem, no bo... No bo już widać, że już powoli po prostu... Pff, rozgrzałem się już, naprawdę. Ja już po prostu, kurde, wracam do formy, ja już po prostu staję się już powoli koksem, co? To nikt nie ma, nie ma większego koksa ode mnie chyba, co? W ogóle, przecież ja tak sobie wmawiam. I wiecie co? Nie obraziłbym się, gdyby ktoś chciał też zrobić też shota z moich e, poprzednich e, streamów, nie? Ewentualnie z tego świata oczywiście, no, bo już trochę już sporo ogarnąłem. No nie no, jak mam na spokojnie jeszcze dużo drewna, no to sobie ja wykorzystam i nie wiem, zobaczy się, czy dałoby się coś jeszcze poogarniać właśnie w tamtej jaskini, no zobaczymy, czy dałoby się coś właśnie jeszcze gdzieś stąd właśnie jeszcze coś, nie wiem, ogarnąć. No jak już spokojnie oczyszczę tą jaskinię, to też po prostu już można było uznać, czy też będzie moja osobista kopalnia. No ale za chwilę mi się miecz się całkowicie zniszczy, więc chyba nie wiem, czy ewentualnie... No dobra, chyba wezmę ten... Skraftuję sobie nowy już. Nice. No i mam nowy miecz. No i także... Zobaczymy, lecimy dalej. Już mi takie rzeczy już nie są mi tak całkowicie straszne. Ja bym w sumie generalnie już właśnie już nie wiem ile razy już w tym świecie zginąłem, ale... No ale ewentualnie jak ktoś chciałby mi policzyć, to, to dziękuję i przepraszam, że tyle musiałbym... Że muszę was aż tak tyle męczyć. Ale to już takie to jest właśnie poświęcenie tyle czasu, poświęcenie swoich własnych żyć, żeby to już nauczyć się na własnych błędach. No widzisz, jednak przez całe życie człowiek się jednak uczy, no. Tak to właśnie jest. Czekaj, gdzie było to? Chyba chyba całkowicie w złą stronę chyba szedłem. No, tylko będę musiał właśnie zrobić jeszcze ten. Eee, jakiś znacznik, żeby to właśnie było widać, eee, gdzie ja miałem właśnie się udać, bo taka gęsta dżungla, że... Ja nie mogę zgubić własną kopalnię, no to jest już dopiero świetnie. Jeszcze lepiej. Nie, czekaj, bo tu, tu przecież ja nie mogę, ty gamoniu jeden. Nie, nie tu. Co jest? Chyba, że po prostu za daleko po prostu poleciałem. No widzisz, taka gęsta dżungla i po prostu... Da się w nim się pogubić. Chłop nie może normalnie znaleźć tej... Ja nie mogę. Już byłeś tam przecież tak wcześniej, a ty już nie umiesz, Boże. Ja nie wiem, czy ja mam faktycznie problem z orientacją. Skomplikowane to wszystko, da się w nim wszystko pogubić. No. Boże drogi.
Boże, czy ty to widzisz?
No to weź zrób taki znacznik, żebyś się nie gubił już. Nie wiem jak wielki, ale...
Ale może być chyba już. E, dobra, to ja już... Dobra, widać, że już byłem już na... Że udało mi się zejść już na sam dół. I... Wow! Wow! Jezu, ale to było dobre w ogóle. Jak masz już swoje powoli doświadczenia, to już raczej już... To już dla ciebie nie jest już takie straszne to wszystko, no. Pff, Boże, Spider Jockey, co jest? Co tam jest po drugiej stronie? Coś tam niby jest, ale trzeba sobie na spokojnie usiąść. O, dzięki za darmowy mieczur. Kolejny taki z mieczurem jakimś. <laughs> Ej, co? Ej, co, kolego? O! Uhu! O, kolejny. O, panie. To już mi się podoba. A nie, no wezmę sobie trochę tego. Jak za darmo. Tak, a tu już nic nie ma. Aha. Super, warto było tam iść. Znaczy nie, jak aksolotl tam będą ewentualnie czy coś, to... No, pięknie. Coś jeszcze? Nic. Dobra. Okej, czyli poczyszczono tutaj. Na spokojnie to ogarnięte. Nie ma żadnego problemu, żeby dałoby się już w ogóle na spokojnie tu eksplorować. No dobra, no to, to ci się udało. Gratulujemy. Um, nie dobra, ale to jeszcze upewniam, czy coś jeszcze nie było tego innego jeszcze, bo... Bo tak głównie przyszedłem, żeby zobaczyć, czy nie ma jakiegoś starożytnego miasta, ale czy coś takiego, ale w sumie tak, no będę sobie chyba na tym streamie to właśnie będę zbierał to wszystko, co jakby udało mi się jakby tam znaleźć właśnie w tej jaskini. Więc nie, już nie ma żadnego tutaj problemu, żeby dało się tam dostać. Czekaj, czekaj, ale... Czy kogoś tu nie będzie właśnie tam po drugiej stronie? Zobaczymy jeszcze. Ej! No nie rób tak! Minecraft, przestań! Ty creeper.
No i co? No widziałeś, ja jednak jestem mądry. Sprytny przede wszystkim. Ale chyba już nic nie ma. Z czego co widzę? No chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, szkielety. Tego, ja was wykminę tutaj. Tak, strzelajcie do samych siebie, no. Ha! O, kolejny diaks. Dobra, panie. To jest, kurczę. Fajnie. No dobra, jak udało mi się już to wszystko oczyścić ładnie, to możemy już powoli wracać. I po prostu wracajmy już powoli do domu. Także mam nadzieję, że mimo się taki odcinek się spodobał i jeśli faktycznie podoba się taka seria, no to... E, no to co możecie mi napisać? E, możecie mi napisać komentarz Minecraft Survival jeden dwadzieścia. O właśnie. Możecie mi to właśnie napisać. Jak jesteście bardzo chętni jeszcze do, e, żebym e, kontynuował tą serię, no bo jednak już, bo widać już, e, no widać już powoli kokrzę tutaj, no. Niesamowicie kokrzę już. Więc koczę, moi drodzy. I do usłyszenia, na razie, siema.